25 marca w Warszawie miała miejsce gala dwudziestolecia Polski w Unii Europejskiej zorganizowana przez dziennik Rzeczpospolita.
Dzień dobry Państwu. Chciałem Państwa bardzo serdecznie przywitać na gali Samorządy Rzeczpospolitej 20 lat Polski w Unii Europejskiej.
Podczas wydarzenia głos zabrał były premier RP profesor Jerzy Buzek.
Jak widzę Państwa i witaliśmy się przed chwilą, to spotkanie nie może być inaczej nazwane jak spotkanie przyjaciół. Nawet znacznie szerzej niż przyjaciół samorządów.
Gmina Zielonki zdobyła zaszczytny tytuł lidera dwudziestolecia rankingu samorządów Rzeczpospolitej w kategorii gminy wiejskie. Była najlepsza spośród 1464 gmin wiejskich.
Jest mi niezmiernie miło ogłosić, że wyróżniona w zestawieniu Samorządy Rzeczpospolitej 20 lat Polski w Unii Europejskiej w kategorii gminy wiejskie została gmina Zielonki.
Nagrodę odebrał wójt gminy Zielonki Bogusław Król wraz z przewodniczącym Rady Gminy Zielonki Mirosławem Golanko.
Zapraszam do zabrania głosu.
Ja dziękuję moim wspaniałym mieszkańcom, radom pięciu kadencji, przewodniczącym, którzy umieli współpracować z wójtem. Dzięki temu były efekty również dla mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Rzeczpospolita co roku nagradza samorządy dbające o rozwój miast i gmin, które podnoszą jakość życia mieszkańców z zachowaniem odpowiedzialności i bezpieczeństwa finansowego. Najlepsze samorządy są wybierane przez kapitułę konkursu. Gmina Zielonki od kilkunastu lat jest w czołówce rankingu. Zwieńczeniem tych osiągnięć jest przyznany tytuł.
Gmina Zielonki w rankingach dwudziestolecia Rzeczpospolitej była niemal zawsze w czołówce i to w ścisłej czołówce. Jak podsumowaliśmy wynik tych rankingów w ciągu 20 lat, to okazało się, że gmina jest w ogóle pierwsza. Gratuluję przede wszystkim mieszkańcom, mieszkankom tej gminy. No i oczywiście składam najwyższego stopnia gratulacje i uznanie dla władz gminnych. Kochani, kontynuujcie to, co było w ciągu minionych 20 lat. Jesteście wspaniałą gminą.